Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i dziś zapraszam w magiczny świat kanału Bądź na bieżąco. Królem na włościach tam jest niejaki Maciuś.
Król Maciuś och, król Maciuś ach. Rój cały niegodziwców ogarnia strach.
Większość z was od razu widząc jego filmotekę wie, o co chodzi i z jakiej strony wieje tutaj wiatr. Wszystko jest ważne, wszystko komuś grozi, ktoś zawsze ma dość, coś się zawsze wydało, coś się zawsze zaczęło, jest alarm, to się dzieje naprawdę, jest koniec kogoś, zobaczcie, zanim zostanie coś usunięte. Większość z was by powiedziała, okej, lepszy clickbaiter, na wzór Atorka. I co z tego? <laughs> Nie, moi drodzy, nie na wzór Atorka. To znaczy, mam wrażenie, że tak, czuję tutaj palec atorkowy, serdelkowy, ale tutaj coś tak jakoś tam mam wrażenie, że no można powiedzieć troszeczkę lepiej jest to zorganizowane, tak w bardziej białych rękawiczkach, to znaczy nie, nie, nie powiem białych, może szarych, szarych. I żeby tutaj za bardzo nie przedłużać, teraz sobie obejrzymy fragment jednego materiału, oczywiście z moim skromnym komentarzem. Nie przedłużając, zapraszam.
Witam serdecznie na kanale Bądź na bieżąco, na którym codziennie o szóstej trzydzieści, osiemnastej macie nowe newsy z kraju, ze świata. Dzięki serdeczne za to, że jesteście, zwłaszcza stałym widzom, którzy oglądają nas regularnie, no ale również i e, tym nowym. Mam nadzieję, że się przekonacie i zostawicie suba na tym kanale lub obserwację na fejsie.
Okej, co wiemy? Oprócz żebro lajków i żebro plusów, które no w sumie wśród twórców takiego kontentu są praktycznie codziennością, mamy przedstawienie kanału, a przynajmniej płodnej twórczości tego kanału z zakresem, można śmiało powiedzieć, że nawet półprofesjonalnym, no bo content dwa razy dziennie, plus dodatkowo jest prowadzona strona na fejsie. Hmm, złośliwy człowiek by powiedział, że coś takiego wymaga strasznie dużo czasu, biorąc też pod uwagę, że mamy tutaj w szerokiej gamy obróbkę graficzną, która, po raz kolejny podkreślam, ma silić to na kanał informacyjny. Okej, lepsze, ale co z tego? To z tego, moi drodzy, że zaangażowanie potrzebne, aby taki kanał hulał w miarę regularnie, jest dosyć wysokie. Nie wiem, czy wiecie, ale jeśli inwestujecie w coś swoje zaangażowanie, to chcecie uzyskać jakiś efekt. I tutaj moja skromna osoba wychodzi z założenia, że mamy na celu wykorzystać dosłownie efekt na wzór wideoprezentacji, czyli stworzenie zamkniętej społeczności, która będzie cały czas ten kanał oglądać, ponieważ tenże kanał wypełni całkowicie treścią czas widza.
Bo przecież po co nam jakiekolwiek wiadomości, newsy w trakcie dnia? Przecież oglądamy kanał na YouTubie i jesteśmy na bieżąco. I teraz dla ludzi, którzy twierdzą, że jestem uprzedzony, doszukuję się rzeczy tam, gdzie ich nie ma, przeczytajmy sobie tytuł. Specjalnie to zachowałem dopiero na teraz. Znowu nas zamkną. Trwają rozmowy w sprawie lockdownu. Choroba groźniejsza niż COVID. Od razu wam powiem, że tytuł tego materiału to nie jest cały materiał, to jest zaledwie jeden z tematów, który został przedstawiony wręcz apokaliptycznie, no bo przecież trwają rozmowy w sprawie lockdownu, czyli już ma być kolejny lockdown, tak? No tyle, że nie. I żebyśmy się tego dowiedzieli, to musimy uważnie przesłuchać pierwszą połowę materiału. Powtarzam, uważnie. A idę o zakład, że randomowy widz Maciusia w ogóle tego uważnie nie przegląda, ponieważ gdyby przeglądał, to by jego widzem nie był. Na początek, ponieważ udajemy, że to są bardzo poważne wiadomości, mamy materiał prasowy czytany za pomocą syntezatora mowy i na dodatek w tle z początkowym pierdolnięciem, które słyszeliście, taką muzyczkę na zasadzie bójcie się. Ma ona oczywiście za zadanie trzymać widza w ciągłym niepokoju, ponieważ coś się dzieje i dlatego, ponieważ coś się dzieje, jest muzyczka narastającym napięciem podszyta. Co do treści, posłuchajmy.
Podczas tegorocznego pięćdziesiątego czwartego spotkania Światowego Forum Ekonomicznego w Davos
Du-du-dum, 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 Davos, bójcie się!
jednym z poruszanych tematów jest tak zwana choroba X, która zdaniem ekspertów może spowodować dwadzieścia razy więcej ofiar śmiertelnych niż pandemia koronawirusa.
Dwadzieścia razy więcej śmierci, wszyscy umrzemy, du-du-dum, du-du-dum, du-du-dum.
Koronawirus nie odpuszcza, tymczasem światowi eksperci do spraw zdrowia nauczeni przykrymi doświadczeniami z przeszłości starają się przygotować do walki z kolejnym zagrożeniem.
Koronawirus nie odpuszcza, du-du-dum, du-du-dum, mamy przesrane, du-du-dum, du-du-dum, jest kolejne zagrożenie, du-du-dum, du-du-dum.
Chodzi o hipotetyczną pandemię wywołaną chorobą X. To jeden z tematów poruszanych podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos. Panel dotyczący choroby X przewidziano na środę siedemnastego stycznia. Nad tym, jak uchronić się przed potencjalnym zagrożeniem, debatować będą między innymi dyrektor generalny Światowej Organizacji Zdrowia, minister zdrowia Brazylii, kierownik Centrum Zdrowia i Ochrony Zdrowia, przedstawiciele firmy AstraZeneca, która opracowuje szczepionki przeciwko koronawirusowi oraz inni eksperci w dziedzinie zdrowia.
Nie wiem, czy zauważyliście, mamy tu muzyczkę wyciszoną. Dlaczego? Ponieważ widz już został zaprogramowany. My możemy się śmiać z tego, że to jest głupawa muzyczka, tymczasem gość stale słuchający tegoż, a nie innego twórcy jest wyszkolony jak pies Pawłowa. Ba, zresztą nawet pierwszy odbiorca, który całkowicie biernie będzie podchodził do treści mu podanych, już jest nauczony po pierwszej tonacji, że Davos ma automatycznie powodować niepokój. To jest coś złego, <laughs> oni coś kombinują. W tym momencie wypadałoby wyjaśnić, co to jest ta choroba X, ale zamiast tego mamy nic nieznaczące dla normalnego, zwyczajnego zjadacza chleba pierdoły, czyli kiedy się odbędzie dana konferencja, w jakiej sali i tak dalej, co tak naprawdę nie daje normalnemu człowiekowi nic oprócz, i tutaj znów wracamy do małej ciekawostki, suspensu. To jest moment, w którym mózg człowieka podświadomie wychodzi z założenia, okej, nie będzie mnie na tym spotkaniu, wobec tego <laughs> mogę przestać nad tym myśleć. Mogę skupić się nad informacjami, które już wcześniej dostałem. Ale jakie są to informacje? Że mam powód do niepokoju. Coś jest złego, ta choroba X, czym ona może być? Wiem, dla wielu z was coś takiego nie jest istotne, ale moi drodzy, to jest forma manipulacji. Taki suspens jest wykorzystywany między innymi przez firmy marketingowe, polityków, bądź też bankierów czy ludzi zajmujących się sprzedażą, którzy mówią ci: mam dla ciebie niezwykle ważne informacje, które mogą całkowicie odmienić twoje życie na lepsze bądź na gorsze, ale zadzwonię z nimi dopiero o godzinie szesnastej jutro. Jeżeli macie totalnie wyrąbane w to, co ten typo do was gada, no to pff, szesnasta, niech będzie siedemnasta, wisi mi to, nie? Tylko jeśli zwracacie uwagę na to, co gość mówi, jeśli naprawdę zależy wam na tym, żeby otrzymać te informacje, to teraz przez najbliższe plus minus naście do dwudziestu godzin będziecie nie spać, nie jeść, nie będziecie praktycznie żyć, tylko cały czas myśleć o tym telefonie. Nawet jeśli nie będzie nic tam ważnego, ten telefon okaże się bzdurą, to nie będziecie źli na tego gościa, tylko wdzięczni, będziecie czuli ulgę, że ten suspens minął. A ten zabieg, który tutaj widzimy, działa dokładnie na tej samej zasadzie. Oczywiście humanitarnie nie mamy dwudziestu godzin, ale po pierwsze, widz przejmujący się tym, co słyszy, już zdążył się najeść strachu, a po drugie, to jest manipulacja, więc według mojej skromnej opinii skurwysyństwo.
Choroba X jest nazwą umowną. Tak określa się nowe schorzenie, które może być bardziej śmiercionośne niż COVID dziewiętnaście. Eksperci, którzy przybyli do Davos, zastanawiają się, jak przygotować się na pojawienie się nieznanego patogenu.
I wreszcie mamy konkrety, czyli choroba X tak naprawdę nie istnieje. To jest założenie, że wreszcie może się kiedyś w niedalekiej przyszłości bądź w dalszym okresie pojawić choroba, która będzie stanowić zagrożenie dla ekonomii światowej. Tak, ekonomii światowej, no bo wiecie, jebać normalnego, zwyczajnego człowieka, przecież nie będą ekonomiści o frajerach rozmawiać. Jednakże nawet ekonomiści zauważają, że kiepsko się sprzedaje towary martwym. Wobec tego trzeba w jakikolwiek sposób tych zwyczajnych proli zabezpieczyć przed wirusem, bądź też jakąkolwiek inną chorobą, bakterią czy czymkolwiek. I trzeba już teraz zastanowić się nad tymi krokami, ponieważ kiedy gówno trafi w wentylator, to nie będziemy mieli na to czasu, tak samo jak to było w przypadku wy już wiecie jakiego Rusa. Proste, proste, logiczne, logiczne. To w czym jest problem? Spokojnie, Maciuś nam pokaże.
Według W H O tak zwana choroba X pojawiająca się w populacji ludzkiej może spowodować dwadzieścia razy więcej ofiar śmiertelnych niż pandemia koronawirusa. Wystarczy bowiem, że będzie miała wyższą śmiertelność niż COVID dziewiętnaście.
Choroba będzie zabójcza dwadzieścia razy bardziej, jeśli będzie bardziej zabójcza. Kurwa, logiczne!
Jak informuje amerykańskie wydanie Newsweeka, w ocenie ekspertów przygotowanie światowego systemu opieki zdrowotnej na kolejną pandemię będzie wymagało prawie biliona dolarów.
Ta liczba jest tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby typowy wolnościowiec foliarz się wkurzył, że państwo robi rzeczy i zobaczcie, jak dużo pieniądzów to kosztuje.
Fakt, że eksperci zamierzają rozmawiać na temat tak zwanej choroby X podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos, niepokoi wiele środowisk. W sieci pojawiają się komentarze sugerujące, że właśnie trwa planowanie kolejnej pandemii, a eksperci zamierzają zmusić ludzi do kolejnych szczepień.
To jest chyba moja ulubiona manipulacja, czyli tak zwany autorytet nikogo. Niektórzy twierdzą, że twoja matka się puszcza. Zdaniem części ekspertów, walenie pięciu browców na hejnał wspomaga twoje życie towarzyskie. Zdaniem części ludzi defekacja do własnej bielizny jest całkowicie normalna. Większość ludzi, która akurat słyszy to, co chciałaby usłyszeć, nie zada tego pytania, natomiast inni nie mają okazji zapytać, jacy ludzie, jacy eksperci Mógłbym zamknąć swój wywód w tym momencie, a wy byście się w ogóle nie dowiedzieli, że mam na myśli kolejno grupy społeczne w postaci gimbusów, meneli oraz niemowlęta. Ale w przeciwieństwie do Maciusia, ja oprócz tego, że wiem, jak te wszystkie triki działają, to wam ich anatomię pokazuję, aby żaden pawian jeden z drugim nie puścił wam takich głodnych kawałków, które łykniecie jak pelikan. Bo tak ludzie to łykają, w szczególności przykład widzów bądź na bieżąco, którzy biorą bez popity tezę, że wszyscy rozumiecie, oczywiście nie wiadomo kto są ci mityczni wszyscy, ale
Nie wiem, choć się domyślam.
kwestionują tych niebezpiecznych ludzi z Davos. Co z kolei, jak się zapewne domyślacie, jest graniem na wspólnotę, czyli że nasze tezy nie są samotne, lecz wręcz przeciwnie, są wspierane przez szeroką gamę ludzi, którzy myślą dokładnie tak samo jak my, mają te same wartości, ten sam punkt orientacyjny co nasza moralność i ściśle wspierają nasz głos, który to z kolei tak całkowitym przypadkiem jest jeden do jeden taki sam jak autora treści głoszonych. <laughs> Zupełnie tak jakby za pomocą naszych chęci uwierzenia w tezy głoszone od razu podbudowywał sobie argument racji. To znaczy, ponieważ my wierzymy w to, co on mówi, to on z miejsca ma rację.
Eksperci starają się tonować te nastroje, przekonują, że nie chodzi o planowanie pandemii ani zastraszanie, ale o dmuchanie na zimne i jak najlepsze przygotowanie się na potencjalne zagrożenie.
I to jest następny ciekawy przykład, gdzie słowa mają gigantyczne znaczenie. Eksperci starają się tonować, czyli że im nie wychodzi. Czyli w domyśle, ponieważ autor tekstu już jasno zadeklarował, że mamy czuć sympatię z tą opozycją do Davos, no bo Davos du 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 bójcie się. Ludzie nie dają się oszukać tym ekspertom, tylko swoje wiedzą na zdrowy chłopski rozum. Przypominam jeszcze jedną ważną rzecz, ta dyskusja jeszcze się nie odbyła. Ona ma być dopiero w środę. Zatem jakim cudem do chuja pana eksperci starają się wielką rewoltę zdrowego chłopskiego rozumu pokonać, jak jeszcze nic nie powiedzieli?
W ocenie ekspertów z W H O wśród epidemii, które wybuchną lub powrócą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, może być między innymi SARS, MERS, gorączka Lassa i gorączka krwotoczna Ebola.
Kończymy znów pozornie konkretną informacją, tylko po raz kolejny argument do nikogo. Nie wiemy, jacy eksperci, skąd, gdzie, w ogóle źródło? <laughs> Jakie źródło, człowieku? Eksperci! Zrobimy sobie tutaj podsumowanie i pauzę, ponieważ osobiste rozważania Maciusia to jest całkowicie inne uniwersum szaleństwa i do niego sobie prawdopodobnie wejdziemy jutro. Podsumowując, moi drodzy, w życiu nie widziałem bardziej tendencyjnego ścieku. I powiem wprost, w mojej opinii to jest ściek. Mamy w cholerę manipulacji, bawienia się słowem, rzucania sugestii do widza, wsadzanie mu łopatą po chamsku do łba, co on ma myśleć, wobec czego on ma być zaniepokojony, wobec czego on ma czuć radochę. Porąbane wyobrażenia o rewolcie szurów, którzy widzą przez ten obraz tak zwanych ekspertów. A najlepsze, że wszystko to jest oparte o rzeczy przyszłościowe, które dopiero mają paść jutro. Pokrótce takiego czegoś nie odwaliłoby nawet pisowskie T V P, bo byłoby im wstyd. A tutaj mamy coś takiego rzucone bez kozery i ludzie to kupują, ludzie to łykają. Moi drodzy, tutaj widzieliście szare rękawiczki Maciusia. Dajcie znać, co myślicie o nich w komentarzach, czy wyłapaliście takie rzeczy, czy za pierwszym razem, kiedy słyszeliście to, byliście w stanie zauważyć takie smaczki? Bo wiecie, ja mam wrażenie, że jakoś taki normalny człowiek przeglądający YouTube, któremu coś takiego wyskoczyło w feedzie i kliknął z ciekawości, nie byłby w stanie. Ponieważ normalnie ludzie nie przeglądają takich treści na zasadzie czystego, stuprocentowego skupienia, tylko jedząc, jadąc gdzieś, pijąc, coś tam dłubiąc, zajmując się hobby, dzieckiem, swoimi sprawami codziennymi, tak żeby ktoś był w tle. A gdy całkowicie zajmują się czymś innym i treści przedstawione przyjmują bez jakiejkolwiek refleksji, no to już pięknie nam wchodzi całe na biało przekaz podprogowy. Dodajmy sobie jeszcze fakt, że są ludzie, którzy chcą widzieć drugie, trzecie, dziesiąte, dwudzieste dno, desperacko wyszukują coraz bardziej porąbane teorie spiskowe, byleby w nie uwierzyć. Są też ludzie, którzy przyjmują treści rzucone im pod michę całkowicie bezrefleksyjnie i oni też mogą wpaść na taki jeden, dwa czy pięćdziesiąt filmów Maciusia, biorąc je stuprocentowo i całkowicie na serio, no bo przecież czołóweczka jest zrobiona tak jak we wiadomościach. Czyli to musi być bardzo poważny program informacyjny.
Tak.
Otóż nie.
Jeśli myślicie, że to jest niezły odlot, to poczekajcie na część drugą, ponieważ od razu wam mówię, będzie grubo. A tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, zachęcam was bardzo gorąco. Jeśli chcecie podesłać jakiś temat przez mail, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!